Przypudruj lekko powieki, dzięki czemu łatwiej rozprowadzisz kredkę i cienie. Wzdłuż linii rzęs czarną, miękką kredką, zwaną kajalem, narysuj linię, kierując ją od zewnętrznego kącika oka w kierunku nosa. To samo zrób na dolnej powiece, rysując linię między rzęsami i w środku, po wewnętrznej stronie powieki. Używając aplikatora z gąbki, rozetrzyj delikatnie kredkę i utrwal ją cieniem w tym samym kolorze. Ta technika pozwoli uniknąć rozmazywania się kredki. Wybierz cienie w kolorze czerni, grafitu, ciemnego, przydymionego granatu lub ciemnej zieleni. Pamiętaj, aby cień do powiek nie wychodził za bardzo poza kontur oka. Makijaż może wtedy stać się zbyt przerysowany. W ten sam sposób wykonaj makijaż drugiego oka. Rzęsy pomaluj wydłużającym czarnym tuszem. Pędzelkiem nałóż niewielką ilość cienia pasującego kolorem do Twoich brwi. Rozprowadź go równomiernie, nadając brwiom naturalny kształt łuku. Kształt brwi utrwal, używając odżywki do brwi lub żelu.
Przy tak intensywnym makijażu oczu usta najlepiej pomalować pomadką w jasnym kolorze.